Cześć, witajcie, z tej strony Hamtcher. Cześć. Wczoraj byłem w sklepie. Ogólnie pokażę wam nowości, które zaszły u mnie. W bardzo niedługim czasie najpewniej pojawi się film FIFA 22, którą kupiłem właśnie wczoraj. Tutaj komentarz Tomka Smokowskiego i Jacka Laskowskiego. Oczywiście będzie on pokazany. Jeżeli ktoś nie wie, a naprawdę pewnie mało osób o tym wie, znaczy pewnie mało osób nie wie, że FIFA 22 to jest gra o piłce nożnej, jak to nawet Kylian Mbappé jest. No dobra, a więc drugą rzeczą to jest też wczoraj kupiłem sobie właśnie takie słuchaweczki. One są ogólnie do słuchania muzyki, ponieważ mam jeszcze takie jedne do komputera, z którymi nagrywam. Tutaj kabel to jest 1,20 m, Sony takie do słuchania muzyki. No i co? No i jeszcze pokażę moje słuchawki na co dzień. No i tak się one prezentują. Logitech G Pro. Do usłyszenia. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do usłyszenia, cześć.